Jest sobota, 19 lipca, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek. Zaczynamy losowania. Lato sprzyja graczom Lotto. W tym tygodniu we wtorek w Lesznie padła szóstka warta prawie 27 milionów złotych. Nowy Lotto milioner zaufał szczęściu i zagrał, na chybił trafił. Ale w Lotto wygrywa się nie tylko za trafienie szóstki. W czasie trwania tej kumulacji padło też ponad 931 tysięcy wygranych niższego stopnia na kwotę ponad 34 milionów złotych. W tym tygodniu powitaliśmy też nowego Eurojackpot milionera, który wygrał ponad 3,5 miliona złotych. A wczoraj w Eurojackpot w Polsce padło 5 wygranych czwartego stopnia, każda warta ponad 200 tysięcy złotych. Gratuluję.
Lipcowa aura sprzyja też graczom Multi Multi. Padło sporo wysokich wygranych, między innymi w Mierzęcicach. Ktoś wygrał 390 tysięcy złotych, a w Szamotułach 110 tysięcy złotych. Trzymam kciuki za kolejne wygrane i zapraszam Państwa na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 65, 30, 32, 1, 64, 16, 49, 8, 28, 58, 74, 78, 18, 59, 51, 11, 77, 62, 39, 6. Liczba 6 jest plusem. W tym miesiącu sporo pada, na szczęście też wygranych w Mini Lotto. Wczoraj w Kielcach padła piątka warta aż 437 292 zł. Gratuluję i zapraszam Państwa na spotkanie z Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 4, 30, 31, 19, 23. W puli każdego losowania kaskady mamy prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb.
24, 13, 22, 10, 15, 11, 14, 18, 19, 17, 6, 3. W ekstrapensji do zdobycia jest pensja na lata. Jako pierwszy w tym miesiącu zdobył ją gracz w Krakowie. Zagrał za pojedynczą stawkę i wygrał dodatkowe 5000 zł wypłacane co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam Państwa na losowania. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 15, 31, 33, 22, 4. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 4. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji grają Państwo 100 tysięcy złotych w ekstrapremii. Wczoraj taka wygrana padła w Czechowicach-Dziedzicach. Gratuluję, a teraz przejdźmy do losowania. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 24, 29, 2, 8, 20, a ostatnia liczba to 2. Przed nami najważniejsze losowanie wieczoru, czyli Lotto. Komu dopisze szczęście, może za chwilę wygrać ponad 3 miliony złotych, a w Lotto Plus do zdobycia jest 1 milion złotych. Życzę Państwu powodzenia i zapraszam na losowanie szóstki w Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 7, 15, 28, 11, 32, 33. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 48, 13, 7, 2, 41, 11. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Jak jest lato, jest i loteriada. W tegorocznej edycji do wygrania jest w sumie prawie 5000 bardzo atrakcyjnych nagród. Między innymi smartfony, zegarki, aparaty oraz samochody. Zachęcam Państwa do udziału w loterii, a po szczegóły zapraszam na stronę loteriada.pl. Zapraszam też w imieniu Konrada Moreno na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć na stronie lotto.pl oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę Państwu dobrej nocy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 420 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.